Rozpoczęły się drugie już legionowskie senioralia. Ich inauguracja zbiegła się z inauguracją nowego roku akademickiego Legionowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Oficjalnie rozpoczęły się one jednak w tę środę od miejskich obchodów Dnia Seniora. Pomysł senioralii zrodził się 3 lata temu wśród organizacji zrzeszonych w Legionowskiej Radzie Seniorów.
Obserwując życie w mieście, w Europie i to, co się robi, to te oferty wszystkie, które są skierowane do seniorów. Uważam, że legionowscy seniorzy również mają do tego konkretne prawo, ażeby mieć swoją taką dużą i raz w roku imprezę.
No i ją otrzymali. Jej pierwsze dwa punkty już za seniorami. A co przed nimi? Już 18 października w sali widowiskowej Ratusza odbędzie się koncert zespołu Erin zatytułowany Jesienne Nastroje. Dzień później zostanie rozegrany międzypokoleniowy turniej szachowy. 20 października ma być koncert charytatywny, a 25 artystyczne potyczki muzyczne seniorów. Drugie legionowskie senioralia zakończy spektakl zespołu Na Luzie pod tytułem Ach te baby, który odbędzie się 29 października w sali widowiskowej Ratusza. Środowe obchody Dnia Seniora miały kilka punktów. Pierwszym było uroczyste otwarcie wystawy malarstwa i rękodzieła członków grup artystycznych działających przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku. W trakcie wernisażu seniorzy otrzymali od prezydenta Legionowa symboliczny klucz do miasta. Przyjął je Roman Biskupski, przewodniczący Rady Seniorów, dyrektor Legionowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku i prezes Stowarzyszenia Pomocy Potrzebującym Nadzieja oraz Ryszard Winnicki, prezes Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Pozostanie on w ich rękach przez cały miesiąc.
Te klucze są naprawdę w doświadczonych, dobrych rękach, które od wielu lat przygotowują dla tego pokolenia, tak jak mówiłem dzisiaj, dojrzałej młodzieży bardzo fajną ofertę przy bardzo niewielkim wsparciu miasta. I to jest świetna wiadomość, że ci ludzie, którzy często przez lata budowali naszą ojczyznę, wychowali swoje dzieci, pomagają w wychowaniu wnuczków, znajdują jeszcze energię i czas, żeby służyć swoją osobą innym.
I nie poprzestaną tylko na tym, co już zostało osiągnięte, ale cały czas starają się robić coraz więcej w kierunku aktywizacji seniorów. Związek Emerytów chce na przykład wyjść poza granice, nie tylko miasta, ale i państwa.
Obecnie chcę poprosić Państwa o konsultację i bycie u nas celem podpowiedzenia, zatwierdzenia, może udzielenia wskazówek, bo chcemy troszeczkę rozwinąć turystykę zagraniczną. Naprawdę Polskę i okolice już mamy dosyć dobrze znaną. To nie znaczy, że nie będzie polskiej krajowej turystyki i wypoczynku, ale chcemy pojechać w inne miejsce, do Chorwacji, do Czarnogóry, do Bułgarii, do Portugalii.
Z kolei Stowarzyszenie Pomocy Potrzebującym Nadzieja chce zadbać o to, aby seniorzy czuli się dobrze u siebie w Legionowie.
Chcemy również zrobić dwie takie fajne rzeczy, czyli kompleksową ofertę przygotować dla legionowskich seniorów.
Pierwszą byłoby zainwestowanie w rozwój oferty domu dziennego pobytu.
I staramy się o środki dla domu dziennego pobytu, że senior, który jest sam, żeby przyszedł i żeby od wyprania sobie skarpetek, od zrobienia prania bielizny, miał okazję zjedzenia śniadania, miał okazję zjedzenia obiadu i ofertę różnych zajęć. Wspólne działanie dotyczące nas, ażeby
Drugi pomysł to wprowadzenie w Legionowie tzw. teleopieki, czyli systemu, dzięki któremu senior mógłby w łatwy sposób wzywać pomoc w przypadkach zagrożenia jego zdrowia lub życia.
bezpieczeństwa funkcjonowania, życia, funkcjonowania, bo inaczej zyskać środki z Ministerstwa Pracy, z którymi tam są różne możliwości i przy wsparciu samorządu się wyspecjalizował w wyjazdach różnych.
Trzymajmy kciuki za powodzenie tych przedsięwzięć, bo w mieście, w którym prawie 1/4 populacji stanowią osoby po 60, takie rozwiązania są niezwykle potrzebne.